Noworodek przeżył niesamowitą historię, ale rodzice i lekarze do tej pory zastanawiają się, jak to możliwe, że coś takiego znalazło się w szyi dziecka. Mała Maya na pewno będzie miała co opowiadać znajomym, kiedy podrośnie. Istnieje kilka podejrzeń co do tego, jak ciało obce znalazło się w ciele dziewczynki, ale są to jedynie przypuszczenia. Pewne jest, że nikt nie spodziewał się takiego rozwiązania całej sprawy, rodzice przeżyli prawdziwe chwile grozy i odwiedzili szpital aż dwa razy. Druga wizyta na oddziale ratunkowym była naprawdę dramatyczna. Noworodek był zdrowy i nie uskarżał się na żadne dolegliwości. Pewnego wieczoru jednak mama dziewczynki zauważyła, że pod łóżkiem pojawiła się silna opuchlizna. Zareagowała od razu. Noworodek z poważnie wyglądającą opuchlizną trafił do szpitala. Zaniepokojeni rodzice, Emma i Aron Whittington, od razu zawieźli dziecko na pogotowie, gdzie lekarze postawili diagnozę. Przyjmujący na oddziale ratunkowym medycy stwierdzili, że jest to zwykły obrzęk gruczołu i odesłali noworodka wraz z zatroskanymi rodzicami do domu. Ci lekko uspokojeni przez lekarzy położyli małą spać. Ich zaskoczenie na widok szyi dziecka rano było ogromne, konieczna była kolejna wizyta na pogotowiu. Z małego ciałka wystawało coś, co zupełnie nie powinno się tam znaleźć. Nie mogli uwierzyć swoim oczom. Aaron wspomina, że z szyi noworodka po 2 dniach pobytu w szpitalu w Wichita wyciągnięto ptasie pióro. Nic dziwnego, że wcześniejsza diagnoza była błędna, to co okazało się prawdą, było wręcz niemożliwe. Noworodek w chwili zdarzenia miał zaledwie 7 miesięcy, a więc przez większość swojego życia miał w sobie ciało obce. Najbardziej prawdopodobna wersja to ta, że jakiś czas wcześniej przez przypadek wziął nieszczęsne pióro do buzi i wbił je sobie w ciało, które zachowało się w sposób nieprzewidywalny i po początkowym przyjęciu zaczęło po czasie wydalać niepasujące ogniwo. Jest to jednak wciąż nierozwiązana zagadka. 2. Całe szczęście dziewczynce nic nie grozi. Maja może mówić o wielkim szczęściu.
Po całym zabiegu i upewnieniu się, że wszystko jest w porządku, wróciła z rodzicami do domu i poza małym śladem jak po ugryzieniu nie widać żadnych zmian w zachowaniu dziewczynki. Noworodek rozwija się prawidłowo, a pióro wyjęte z szyi dziecka zostało zachowane jako pamiątka tego niesamowitego wydarzenia. Nasze ciało i jego zdolności wciąż potrafią nas zaskoczyć. Historia tego noworodka jest tego najlepszym przykładem. Źródło: News Refer.